Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj nagrywamy. Jeszcze tutaj trochę tło poprawiamy. No dobra, to może tak zrobimy. Cześć, witam Was serdecznie. Z tej strony mówi do Was Paulina. I dzisiaj jestem jeszcze z moją córeczką, która ma na imię Wikusia.
Wikusia.
I będziemy pokazywać nasze zakupy. <laughs> Tu, musisz tu bardziej, Wikusiu, tu widać, wiesz?
Okej, okej.
Tak, widać Twoją rączkę? Widać. Wikusia, zrobiłyśmy zakupy na karteczki świąteczne. Będziemy robić świąteczne karteczki, tak? Dobra, pokazujemy. Aha, zakupy zrobiłam w ITD Collection. Pamiętałam, że tam są takie papiery proste do pracy z dziećmi. Znaczy ja tak sobie o nich pomyślałam, że można je wykorzystać. I były trzy kolekcje, kupiłam dwie. No i dobra, i pokazuję. I zapraszam. A tu jest prezentacja różnych mediów, które stoją na biureczku obok naszego nagrywanka. Dobra. Tadam! Wyjmujemy to. A, wypadło mamie. Dobra. I wracamy. Czekaj, czekaj, chwilę. Ujęcie. Mama tak robi. Tadam! Są nasze zakupy.
Pokażę wam jakąś śmiotkę.
Pokaż śmiotkę. To mama się napije kawy. Mama się napije kawy, bo teraz tu taka przed nami praca, prezentacja.
O, tylko pokażę.
We dwójkę. Okej.
Mam taką panterę.
Panterę. Kupiłam dwie kolekcje.
Pokaż taki słoiczek.
Z czym jest ten słoiczek? Z brokatem.
Pokażę mi takie taśmy.
Taśmy. A teraz przerwa i mama pokazuje, dobra? Takie dwie kolekcje wybrałam. Jedna to jest Wonderful Christmas Time, a druga to jest Winter Fun. Zaraz Wam je pokażę, ale zanim to zrobię, tak dokładnie pokażę, to pokażę Wam jeszcze parę rzeczy, które dokupiłam, żeby mieć taki zestaw, jakbym nie miała, prawda, innych rzeczy. Ach, no ale cóż. Taki zestaw do zrobienia kartek z Wikusią. Więc tak, może znowu to wezmę. Wiki, proszę, nie ruszaj nam tłem. Po pierwsze jest taka, kupiłam taką maskę. Kupiłam maskę szablon, stencil, która da nam taki wzorek choinek i śnieżynek. One są przeźroczyste w ITD.
Więc pomyślałam, że to może być na kartce baza, je coś tam poprzyklejamy. To jest maska. Aha, dobra, to jeszcze co kupiłam, bo jeszcze gratisy dostałam. No i kupiłam taki zestaw papierów ryżowych, mini, 6 sztuk mini papierów ryżowych. Znaczy one nie są, znaczy są mini, może jak na papiery ryżowe, ale one mają z 6...
To jest rodzina choineczek. Mama, tata, dziecko.
No właśnie, zgadza się, rodzina choineczek, więc kupiłam rodzinę choineczek, nie wiedziałam. A tu mamy ryżowe papiery, one mają gdzieś 16 na 16 cm ten kwadracik. No i są przeurocze zwierzaki, tak, bo mamy kotka, mamy, co to jest, borsuk czy szop?
Sop.
Mhm.
Ja mam kotka.
No weź szopa, Wiki, weź szopa, mama da następny obrazek. Mamy takiego jeżyka.
Języka.
Tutaj mamy.
Pieska.
Mhm. A tu mamy słodziakową.
Jelenkę.
Jelonek albo sarenka, tak?
Sarenka.
Aha.
Jelonkę, bo ma rzęski.
Jelonka to jest dobrze, bo ma żeński. I to jest?
Wiewiórka.
Tak. I to są nasze zestawy, papier ryżowy. Wiki, połóż tu ładnie. Tak. Kupiłyśmy sobie zestaw kosteczek, 200 kosteczek, ale takie grubaski, 5 mm. 5 mm, tak. Pół centymetra. No, są grubaski. Dobrze, to. I coś tu jeszcze mama kupiła, czy już ma? A, kupiłam takie napisy.
Kwiatek jeszcze pokażę.
Kwiatek, to jest nasz ususzony kwiatek ze storczyka. Spadł nam papier, zaraz podniosę. I kupiłam sobie takie napisy wydrukowane, ponieważ moja drukarka nie drukuje pięknie, więc taki arkusz z napisami Wesołych Świąt. Tak, proszę przełożyć, mój pomocniku.
Te duże będę miała zawsze przy sobie.
Dobrze.
Bo się nie zmieszczą tam.
No i tutaj, słuchajcie, już dostałam gratisy. Pokazujemy gratisy. To są z takim napisem próbka na format 30 na 30, kartka formatu 30 na 30 i to są różne kwiaty. Kwiaty i owady i motyle, zgadza się.
I motyle. A tato co to jest? Jakiś dziwok. Tak, to jest jakiś dziwok.
To jest, Wikusiu, kawałek rumianka, kwiat rumianka przekrojony. To jest taki przekrój poprzeczny chyba, albo podłużny.
Dwa motylki latają.
Tak jest. Bardzo ładne kwiaty. Mama dostała jeszcze, czy obie dostałyśmy, jako próbkę, słuchajcie, piękne wianki jesienne. One są trochę jakby akwarelowe. A tutaj mamy jeszcze żołędzie do wycinania i kasztany. Także na kartki można takie wykorzystać. Dostałyśmy jeszcze no, arkusz papieru. W jakim kolorze, Wiki?
Zielonym i w kropeczki białe.
Czyli w niebieskim i w białe kropeczki. Tak jest.
Dobrze, proszę Cię, przesuń brokat, cekinki czy... I dostałyśmy jeszcze taki zestaw do wycinania, elementów do wycinania o tematyce świątecznej, takie na karteczki, one nie są jakieś duże, więc na kartki będą jak znalazł, w takim retro klimacie. I odkryłyśmy, Wiki odkryła, że na drugiej stronie, że to jest wydrukowane na stronie okładkowej kolekcji papieru Legendary Route, Droga 66. No, więc taka męska, fajnie, bo mam próbkę, taką próbkę pokazaną.
Taka męska.
Męska jest, no.
Możemy dać tatusiowi.
Możemy tatusiowi dać. I też mi się podobała ta kolekcja, no ale wszystkich nie mogę mieć.
Patrz, tak, tutaj ma taki brokacik.
I dostałyśmy jeszcze, chyba się nam brokacik, chyba się nam skończy jeszcze nagrywanie. Okej, Wiki tu bransoletki pokazuje. I dostałam próbkę papieru ryżowego w klimacie, no takie dziady normalnie mi się kojarzą, ale to halloweenowo-bajeczno-mrocznym. Musimy nagrywać szybko, bo się skończy nam nagrywanie. I dostałyśmy takie piękne maki. Papier ryżowy.
I jeszcze tam takie małe.
I małe, to ty, tak, pokaż Wiki, bo ty tu oglądałaś, to pokaż, tu pokazuj.
Tutaj. Okej. Okej, mamo. Okej.
Tak, to jest karteczka, tu nam zespół ITD napisał witaj i podziękował za zakupy. Pokaż następne serduszka, bo nam się, słuchaj, bateria skończy. A tu jest paragon. Takie serduszka śliczne, na srebrno embosowane, czy jakoś. <coughs> Mama musi popić papierek.
Takie fioletowe jest. Mamo. I takie serduszka happy.
No pokaż tu. Papier ryżowy na walentynki, kocham Cię, albo na jakieś projekty miłosne, napisy.
Takie happy jakieś albo jakieś inne. Dziadowca.
I napisy najlepsze życzenia.
Najlepsze życzenie.
Dostałyśmy próbkę papieru <clears throat> srebrnego.
Złocistego.
Tu jest takie złociste niteczki.
Żadnego złocistej teczki. Tam to, bo i to będę sprzedawać.
Pokaż. No.
I takie złote, błyszczące, piękne kawałki uciętego papieru złotego.
Tak. No przepiękny jest ten papier. Fajnie dostać próbkę, bardzo ładny. Tak.
Kwadracik na języku i będziemy go przykleić Gdzieś to inne w tej karteczce.
Dobra, pokazujemy kwadracik i kolekcję Winter Fun, zimowa zabawa. Okładeczka.
Czekaj, mama.
Okładeczka jest pusta z tyłu.
Teraz ja te wszystkie, mama, mogę teraz robić. Proszę, proszę.
No pokazuj, co mamy.
To jest taki kwadracik czarny w kolorze czarnym.
Dobrze.
A to są takie odciski, a tu trzeba po przyklejać.
A tu jest pokazane, bo w tej kolekcji tylne strony papierów mają takie formy, że można sobie, <clears throat> przepraszam, zrobić choineczkę bądź jakieś inne rzeczy.
A tutaj mam taką tasiemkę białą w kolorze białym.
Jest napisane, że to jest kreatywny zestaw dla całej rodziny. Dobra, teraz mamy takie domki.
Takie domki białe w białym kolorze i takie fajne domki, takie no.
Tu, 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 tu. Zaczekaj, poczekaj.
Dzień dobry.
Mamy... Tatusiu, nagrywamy.
Jak?
A wiesz, że znalazłam męską kartkę samochodem?
Super. Będzie mi się podobać, co? To nie przeszkadzam wam.
Nie, nie przeszkadzasz.
To nagrywajcie, ja posłucham.
Tak, o, tata posłucha.
Okej, możesz pokazywać ten domek.
Prezentujemy też dla taty. To zaraz, jak będą zakupy. Tutaj mamy widoczki, takie zimowe. Następnie mamy
A tutaj mamy takie kwadraciki. Dwa czerwone, trzy zielone, trzy takie beżowe.
niebieskie, beżowe.
No też ma cztery.
Tak, tak to wygląda. Tutaj mamy kwadraty.
Tak, taki kwadracik z takimi kotkami, pieskami.
Tu pokazuj, Wikusiu, bo tam nie widać, wiesz? To jest do kalendarza
Takimi kotkami, pieskami i takie fajne kotki.
adwentowego. Tu. Połóż to tu.
Sio!
Zaczekaj, bo nie wszyscy nadążają za tobą. Do kalendarza adwentowego cyferki. Tutaj mamy na kolejnej karcie jest 10 arkuszy i mamy widoki zimowe, mniejsze kwadraty.
To już tu zakładać. A to jest być
Dobrze. O, tak to wygląda. Mniejsze kwadraty. Proszę, puszczamy i dajmy następną kartkę. A tutaj są co?
śnieżki.
Śnieżynki. Bo to są papiery jednostronne. No, puść Wiki. Na dole karty mamy napisy. Niestety w języku angielskim. A tu są te wzory do wycinania. Kolejny arkusz to mamy bazy. Po prostu są gotowe kwadratowe bazy na kartkę, więc zamierzam z tego skorzystać, wyciąć, nakleić te obrazki i tak zrobić kartkę. Tutaj mamy paseczki. Tak. W kolorach takich jak widzicie. Następnie mamy śnieżynki, gwiazdeczki.
I napisy, ale po angielsku, no trudno, to trochę szkoda. Tutaj mamy, a i tu jeszcze Wam pokażę, a widzicie, to są do powycinania, na przykład szablon, można zrobić sobie choinkę, jakąś gwiazdę. No na razie na tym się nie skupiam, chociaż żal mi trochę tego pociąć. Tu mamy bazy z choinkami, tak? Mogę brać? A tu są, co są, Wiki?
Choinki.
Choinki w lesie ze śniegiem. Dobra. Nie zaginaj rogu. A tu sobie dokupiłam po prostu po arkuszu tych cyferek do kalendarza adwentowego i zwierzaczki i śnieżynki do wycinania. I to była kolekcja Winter Fun. Jeszcze mam Winter, dobrze, Fun. Jeszcze mamy jedną, Wikusiu, kolekcję. Możesz troszkę się odsunąć, bo mamy głowę Twoją w kadrze.
<laughs>
No.
Naglałaś mi głowę.
I mamy Wonderful Christmas Time. Cudowny świąteczny czas. 10 arkuszy, grubość 200. Okej, mój pomocnik zainteresował się czymś innym <laughs> i sobie poszedł.
Gdzie ty jesteś? Tata.
Wikusiu, mama nagrywa, proszę cichutko być. Bądź.
Okej, ale teraz jest miła. Bo ci puchnę, tu puchnę, pluchnę.
I tutaj mamy takie kwadraciki. Zwierzątka leśne. Takie jelonki, misie, wianki, wiewióreczki. Tutaj mamy... Wikusiu, jeżeli chcesz mi niszczyć ten papier, to dziękuję za taką pomoc. Tutaj mamy miśki. Mamy arkusz, powiedzmy taki papier bazowy w kratę. I tutaj mamy w dwóch rogach miśki. Można to rozciąć i tak to widzę, po prostu część będzie jako baza na kartkę. Tu mamy w podobny sposób zrobione kropeczki na takim przecieranym beżowym tle. No i z kolei mamy karuzelę, koniki, konik na biegunach, konik z karuzeli. Krata, baza, fajna baza.
Taka jak, tak, prawie taka jak ma dziadek Maciek na święta.
Aha, no tak, tak.
Prawda? Prawda, mama?
Tak jest. A tu mamy taki kalendarz, czy też mamy takie kwadraciki. Tu mamy cyferki, możemy sobie powycinać i ponaklejać też na kalendarz adwentowy.
O? No.
Tak to wygląda. I jeszcze tutaj mamy leśny krajobraz.
Nagraj mi teraz głowę.
Na głowę nagram.
No.
Nagrałam Ci już głowę, Wikusiu. Twoja głowa już jest. I tu mamy sarenki, jelonki. Też tak widzę, że się to można...
<laughs>
Że można to przeciąć i kolejny arkusz to są zwierzątka na takim białym, biało-niebieskim, biało-szaro-niebieskim tle. I też to widzę jako taka opcja, że można przeciąć na kwadraty i mieć fragmenty do kartki. Mamy tło z kolei taka krata granatowo-czerwona, granat przytłumiony. No i tu mamy jeszcze ptaszki i zegar na tle takiego leśnego, boże, górskiego krajobrazu zamglonego. Kolejne kwadraty bazowe w kropeczki. <clears throat> I jeszcze mamy takie elementy, można wyciąć elementy, ale można też ich użyć jako fragmenty. Chciałam Wam pokazać przykładowe dwie kartki, które ja wymyśliłam z tych papierów. Nie miałam jeszcze okazji bawić się z Wikusią, dlatego są to moje pomysły, bo już coś chciałam Wam pokazać. Jedna karteczka, zresztą obie są bardzo, bardzo proste. Jedna jest na takiej bazie srebrnej. Zrobiłam ją troszkę większą, bo chciałam wykorzystać w sumie jak najwięcej tego tła w kropeczki i tą grafikę, więc cała kartka ma w sumie 16 cm, nie, 15,5 na 15,5, prawie mi się kwadrat udało uzyskać. Mamy panel z białą bazą, kropeczki, srebrny papier lustrzany, no i grafika z kolekcji papierów i tylko napis Wesołych Świąt. Napis też jest z ITD Collection. Baza jest srebrna, bo już potem nie miałam takiej kartki, bo 30 na 30 mi się nie wystarczało z białej kartki, ani z bloku takiego A4, więc sobie docięłam no, z tego, co miałam. Można by tu jeszcze pochlapać, coś dodać, ale zrobiłam wersja najprostsza, najprostsza, tylko poskładane papiery, srebrny napis, podbity też tym srebrnym papierem i śliczne takie jelonki. Tył kartki jest oklejony w ten sposób też papierem z kolekcji. Może tu będzie jeszcze jakiś stempelek informujący, że jest to praca no ręcznie zrobiona, prawie ręcznie posklejana <laughs> z grafik. I środek wygląda w ten sposób. Wykleiłam papierem białym, żeby tu wpisać życzenia. Tutaj jest też ten śliczny jelonek. Kartkę można postawić w ten sposób. I gotowe. I druga karteczka. Maleńka, maleńka, bo jest to karteczka wielkości 10 na 10, zdaje się tak, 10 na 10 cm na białej bazie. Wykorzystałam takie papiery, jakie miałam. Miałam takie białe bazy z rzeczy z papieru, zdaje się, z tej paczki takiej dla zwierzaków, z jakichś resztek.
Więc to mi też wyznaczało wielkość. No i tu były, zdaje się, takie kwadraty, o ile dobrze pamiętam, bo oczywiście nagrywam trochę po tym, jak oglądałam całą kolekcję dokładnie. Czerwona baza, grafika z kolekcji, tylko naklejone postaci i napis. To jest taka w sumie zimowa karteczka, raczej nie świąteczna. Znaczy, no jak to potraktujemy, tak będzie, ale jest taka zimowa, więc trochę mi się wydały, wiecie, te dodatki, brakowało mi zieleni, trochę takie smutne, więc no nie, na razie jeszcze nie skupiłam się nad tym, nie poszukałam, czego można by tu dodać. To są tylko szybkie karteczki, które wykonałam w sumie prawie, no prawie, że tylko. Głównie w oparciu o elementy z kolekcji, które Wam pokazywałam, z jednej z nich zdaje się. No tak, bo oczywiście teraz już nie pamiętam. No ale to są przykładowe rzeczy, które zrobiłam. Jak coś jeszcze zrobię, to dokręcam. Także pozdrawiam serdecznie i dziękuję póki co. Pa, pa!